Cześć, ja jestem Starlaixy, witajcie w kolejnym odcinku z Need for Speed Most Wanted. Słuchajcie, teraz taka sytuacja jest, moja mama gdzieś poszła na pół godziny, więc postanowiłem wykorzystać tę sytuację i nagrać wam taki krótszy znowu z kolei odcinek z Most Wanteda. Zrobimy tyle, ile będziemy mogli, tak myślę, że do 25 minut się wyrobimy. Postanowiłem teraz trochę pojeździć tym Lexusem, teraz poza nagraniem trochę pojeździłam i zarobiłam trochę więcej pieniędzy. Oczywiście nie robiłem żadnych nowych wyścigów, tylko i wyłącznie robiłem wyścigi od Taza po raz kolejny. No i również kolejna sprawa, nagrywam teraz na innych słuchawkach. Również znowu trochę ściszyłam grę, mając nadzieję, że więcej już mi ta gra nie będzie zagłuszać. No ale również nagrywam na nowych słuchawkach i mam nadzieję, że nagrywanie na nowych słuchawkach doprowadzi do tego, że będziecie mnie lepiej słyszeć, no i również, że gra mnie już nie będzie zagłuszać. Tak się składa, że jestem w posiadaniu nowych słuchawek i już zauważyłem, że te słuchawki lepiej mi faktycznie wyłapują dźwięk, jeśli chodzi o samo wyłapowywanie dźwięku. W momencie, gdy oczywiście nie nagrywam. Mam nadzieję, że w trakcie nagrywania również ten dźwięk będzie się lepiej na tych właśnie słuchawkach wyłapywał. Ej, kurde. Ej, już mam problemy niestety. Chyba jednak to nie było odpowiednie auto do zrobienia tej próby prędkości, bo jak sami widzicie, już są problemy. I niestety oni jeżdżą jak chcą w tym momencie. Ajaj, drugie miejsce, kurde. Nie jest zbyt dobrze. Zdałoby się, żeby któryś z nich został z tyłu. Więc dobra, chyba tylko zostawiłem z tyłu tego typa, który jest pierwszy obecnie, jeśli chodzi o prędkość. Będzie próba prędkości polegają na tym, że mamy tutaj przejeżdżać te fotoradary z najwyższą możliwą prędkością i ta osoba, która dojdzie pierwsza do mety, no będzie miała o tyle fajnie, że pozostali zawodnicy będą tracili prędkość w trakcie dojazdu do mety, no i właśnie dlatego staram się wyciągnąć jak największą prędkość. No dobra, chyba wygramy, bo mamy przewagę, to on ma przewagę 7 km, ale właśnie, był zbyt daleko z tyłu za nami i udało się nas ten wyścig wygrać. Dobra, rok.
Hey, I got some news about those pursuit milestones. Apparently, these things are thrown out there by blacklist racers. They're challenges to anyone who thinks they got what it takes to beat their records. If you want to get your name out there, this is the way to do it. The more pursuit milestones you beat, the more notorious you become on the blacklist.
Właśnie dostaliśmy wskazówki. Jest to odnośnie Blacklist, to jest policja. Chyba to była policja. Dobra, jedziemy na kolejny wyścig, pojedziemy sobie tym razem zrobić tutaj eliminację. Bo są blisko. Postanowiłem trochę pojeździmy tym Lexusem, no w sumie to jest nowe autko, które wygraliśmy, więc można trochę tym Lexusem pojeździć. Tym bardziej tego, tak on nie jest taki znowu do końca zły, jak myślałem. Da się w miarę dobrze tutaj nim jeździć. No i nie jest taki do końca wolny. Więc może jakoś to będzie.
No zobaczymy, mam nadzieję, że już teraz gra mnie nie będzie zakłócać, bo teraz strasznie ściszyłam muzykę. No ale teraz mam nadzieję, że będzie na tyle ok i muzykę będziecie słyszeć i również będziecie słyszeć mój komentarz. Jeśli nie, to jeszcze w kolejnych odcinkach na pewno będę kombinować, ale i również myślę, że będę teraz nagrywać na tych słuchawkach, ponieważ faktycznie te słuchawki lepiej mi wyłapują dźwięk i mam również nadzieję, że też nagranie będzie lepiej wyłapywać dźwięk właśnie dzięki tym słuchawkom. No ale myślę, że raczej tak. No ale dobra, bierzemy teraz udział w eliminacjach. Póki co dobrze nam idzie. Udało się pierwszy wyścig wygrać, no i mam nadzieję, że te eliminacje również wygramy. Dobra, na razie jest okej, tylko właśnie muszę uważać, żeby w nic nie przywalić, no i również nie mogę sobie pozwolić na to, żeby mnie tutaj wyprzedzili. Chyba tych wyścigów łącznie mamy 7 do zrobienia dla Wika. Znaczy właściwie to 5, nie, tylko 4 wyścigi musimy zrobić, żeby się z nim zmierzyć, ale łącznie to ma tych wyścigów 7. Raczej wszystkich nie zrobimy, bo to nam nie starcza, ale myślę, że większość z nich, jeśli oczywiście nie będę failować, no to uda się większość tych wyścigów zrobić. A ewentualnie te wyścigi sobie dokończymy w kolejnym odcinku. Ja myślę o tym, żeby wam nagrać dłuższy odcinek z Most Wanteda, no ale na chwilę obecną nie jest to możliwe. Ale myślę, że w końcu się taki dłuższy odcinek z Most Wanteda pojawi. Ale na razie jeszcze nie i brawo, ja i zwaliłam i pojechałam źle. Ale dobra, oni na szczęście też mają problemy tutaj. Znaczy, to już drugie okrążenie jest, mogę odpaść. No nie. A, odpadnę. Dobra, okej, nas tamto w ostatniej chwili zaliczył błąd i udało się dojechać do mety przedniej. Dobra, jeszcze możemy to wygrać. Więc nie jest za późno, ale teraz faila zrobiłam, ale dobra, mamy szansę jest to wygrać na szczęście. Jesteśmy w zasięgu pierwszego miejsca. Spróbujemy teraz użyć bullet time'a. I go tutaj dorwiemy. Dobrze. No i teraz pozostaje już tylko to pierwsze miejsce utrzymać. No może będzie problem, bo on jest strasznie szybki też. Chyba w ogóle Porsakiem jedzie. No ale dobra, na razie prowadzimy i teraz grunt to tylko znowu tego błędu nie popełnić. Jak ostatnio. No i powinniśmy to wygrać. Dobra. I teraz jeszcze tutaj nie mogę popełnić błędu. Okej, na zasadzie udało się wygrać. No ale teraz mało brakowało do przegranej, no ale udało się wygrać na szczęście. Wik.
Yeah, it's Vic
Keep your mouth shut and listen up. It don't matter to me what you got going on with the other guys. You just make sure you stay out of my way. These are my streets, you got that? You just bow out when you're told and everything will be good.
No, wybacz Vic, ale niestety muszę ci zająć tę ulicę, ponieważ jesteś na przeszkodzie w mojej drodze do Razora, więc tak jakby no niestety nie mam wyjścia i muszę się tutaj, muszę z tobą zadrzeć. No ale okej. No Vic się niestety dla niego oczywiście niestety. Się Vic przeliczył dosyć, dosyć mocno. Tak kozakuje, a nie wie na to się pisa. Dobra, rozpoczynamy kolejny wyścig. Znowu eliminację, no ale okej. Sam najbliżej wie co zrobimy. W ogóle to mam również nadzieję, że mi się gra znowu do pulpitu nie wywali, bo przypadkowo zrobiłam restart laptopa i zauważyłam, że jak robię restart laptopa, to później, gdy za pierwszym razem odpalam grę po restarcie, no to mi się gra po tak 14 mi to tak wywala do pulpitu, no ale na szczęście właśnie pograłem trochę Most Wanteda wcześniej, poza nagraniem i akurat wtedy mi się gra wywaliła do pulpitu i mam nadzieję, że teraz się już gra ponownie do pulpitu nie wywali. To już będzie co minuta filmu. No ale okej. Na razie bierzemy tutaj udział w eliminacjach. No i to w sumie jest trzeci wyścig, który robimy, więc naprawdę mamy dobre tempo, jeśli chodzi o te wyścigi. A no może uda się wszystkie wyścigi zrobić, czy nie wiem, no wydaje mi się, że chyba jednego wyścigu braknie. Gdybym, wiecie, miał więcej czasu, to spokojnie byśmy wszystkie wyścigi zrobili, ale w takim przypadku to chyba jednak trochę czasu braknie. Ale to jest myślę, że w kolejnym odcinku ewentualnie trochę się pobawimy może z policją. Zrobimy sobie może taki dłuższy pościg. Dobra, tutaj akurat pamiętam, że lepiej jechać w tą stronę. Teraz tym skrótem faktycznie. Ale właśnie, już widać, że opłacało się tym skrótem pojechać. A oni nie pojechali tym skrótem, no i to był ich błąd. To był ich błąd, bo tutaj stracą na tym zakręcie właśnie. No, a my z kolei zyskamy. No wiecie, no te wyścigi akurat się pamięta dosyć dobrze, bo grało się w tego mocno to dosyć sporo razy. Te wyścigi już po prostu zachodzą w pamięć. I też pamiętać, które skróty są odpowiednie, a które nie. No przynajmniej te początkowe wyścigi się pamięta, gorzej z tymi wyścigami później. One są trudniejsze do zapamiętania, no przynajmniej dla mnie. Więc później mogę mieć więcej problemów z tymi wyścigami, no na razie póki co jest okej. Udaje się ładnie te wyścigi przechodzić. Więc ja sobie na pewno te wyścigi ponownie będę robiła poza nagraniem, żeby zarobić więcej pieniędzy. Bo to akurat jest bardzo przydatne.
No i myślę, że jeśli nie wygramy tej Toyoty Wika, choć mam nadzieję, że uda się tą Toyotę wygrać, to w takim przypadku ja sobie zakupię jakieś inne autko. W tym salonie właśnie. No ewentualnie też się kupi Toyota Supra może, bo tam jest Toyota Supra również do kupienia. Ale mimo wszystko mam nadzieję, że to autko Wika się uda wygrać. Dobra. Tutaj taki ślizg zrobiła ładny, no ale udało się ładnie w ten zakręt wejść. No i tam znowu go będą tracić, bo nie wjechali do tego skrótu. No ale co, to jest ich strata. Ich problem. Moja mama mi mówiła, że jeszcze gdzieś pójdzie później na spacer, więc myślę, że jeszcze wam nagram jeden odcinek z GTA 5 być może dzisiaj. W niedzielę raczej nic nie będę mogła nagrać, no ale mam akurat już właściwie to wszystkie epizody z The Walking Dead sezonu drugiego na żywych wyborach nagrane. Jeszcze dzisiaj będę nagrywać pierwszy epizod The Walking Dead New Frontier na żywych wyborach, bo strasznie się znowu wkręciłam w to granie właśnie w The Walking Dead i przechodzenie tych epizodów bez komentarza. Strasznie się w to wkręciłam i na pewno jutro takowy epizod, znaczy no takowy epizod na pewno jutro wrzucę też. No i taki epizod też będzie wrzucony na wypadek, gdyby była taka sytuacja, że jutro faktycznie nie będę mogła nic nagrać z komentarzem. Dobra, już na myślę, że przeciwnik nie ma z nami najmniejszych szans. Więc spokojnie to wyścig wygramy. Choć no muszę przyznać, ten wyścig jest akurat dłuższy. Ale spokojnie to wyścig wygramy. Nie ma problemu. No i za chwilę sobie pojedziemy do kolejnego wyścigu. To w sumie trzeci wyścig, który robimy, więc naprawdę mamy dobre tempo, jeśli chodzi o te wyścigi. Ja sobie później myślę, na pewno te wyścigi będę też schodzić poza nagraniem. Dobra, kolejny wyścig będzie tutaj, w sumie mamy blisko próbę czasową, więc to sobie zrobimy teraz. Tylko właśnie muszę zawrócić.
Nie, ta gra jest piękna, po prostu ta gra jest piękna, naprawdę. Tyle lat minęła, a gra naprawdę dalej wygląda zajebiście. No właściwie w kolejnym roku to będzie podwójna rocznica tej gry, no bo to już będzie 20 lat. Po premierze właśnie Need for Speed Most Wanted. I gra naprawdę dalej wygląda dobrze. Po tylu latach. Dobra, zaczynamy. Okej, udało się zrobić perfect start. No to jedziemy w takim razie. Mam nadzieję, że to akurat nie jest wyścig z maksymalnym poziomem policji, bo to chyba będzie lipa, jeśli spotkamy policję na swojej drodze, no ale mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. No akurat wolałbym się skupić w tym odcinku na wyścigach, a nie na policji. Policję bym sobie wolał zostawić na kolejny odcinek. No ale zobaczymy, jak będzie. Tylko sobie ryzykuję z tą policją, biorąc pod uwagę to, że teraz bawię się w tryb dowolny. Sporo teraz jeżdżę do tych wyścigów właśnie, a nie wybieram te wyścigi z blacklisty. To jest takie trochę ryzyko w moim wykonaniu, no ale już mówiłem, że żeby był atrakcyjny 4, to będziemy sobie jeździć do tych wyścigów faktycznie. Będzie to prawda po prostu dłuższa, no ale z drugiej strony będzie to taka właśnie atrakcja. Okej, można sobie tutaj skrótem pojechać. Tak to czy nie. Więc no, ten skrót bywa czasami wadliwy, no ale myślę, że damy radę. Dźwięk rozwalania przeszkody dosłownie wyjętej z Wielkiego Sainza. Ej, panowie. Od tej strony was nie znam. Tutaj kopiowaliście dźwięk z Wielkiego Sainza, jeśli chodzi o rozwalanie przedmiotów. No dosłownie, naprawdę, to ten sam dźwięk. No chyba, że Wilczy Saniec był po Most? Nie, no chyba Wilczy Saniec był przed Most Wantedem. Jednak. W 2004 roku wyszedł na światło dzienne. Dobra, już ostatnie brakło zostało do zaliczenia. No, myślę, że bez problemu damy radę.
No i na zasadzie policji nie spotkaliśmy. Więc możemy się skupić na kolejnych wyścigach. Gorzej, jeśli jakąś policję spotkamy w trakcie jazdy.
Hey, you're really holding it down out there. I can't believe how deep this thing goes. I can't wait to see what the setup is in Camden Beach. I heard the odds might be better. We'll see. Keep smoking these guys out. Razor's out there. It's just a matter of time. I'll see ya.
No jeszcze mamy daleką drogę do Rezera, no ale w końcu do niego dojedziemy. Dobra, co mamy dalej? Próba prędkości. Dobra, jedziemy do tej próby prędkości, bo jest najbliżej w sumie. Mam tylko nadzieję, że po drodze nie spotkamy policji. Ale chyba już tylko dwa wyścigi zostały. Więcej chyba tych... Nie, trzy wyścigi zostały. A teraz zauważamy tą niebieski znaczek, to jest chyba sprint. Więc dobra, to trzy wyścigi do zrobienia. Myślę, że zrobimy jeszcze dwa wyścigi w tym odcinku, jeśli oczywiście nie będzie żadnych faili. A w kolejnym odcinku zrobimy sobie to ostatni wyścig, no i również zaczniemy się bawić z policją. Ech, kurde, nie udało się zrobić perfect startu. Dobra, to jedziemy w takim razie. Może być taki problem z tym autem, no ale mam nadzieję, że damy radę. Ej, kurde, wydaje mi się, że oni mogą jednak być szybsi od nas. No, nie do końca. Jednak jesteśmy pierwsi, na szczęście. Te fotoradary to też są w różnych dziwnych punktach poustawiane. To niestety jest trochę dla nas niekorzystne. Wydaje mi się, że chyba nas było stać na więcej, no ale... No akurat trzecie miejsce, czwarte, no świetnie. Ej, no niestety nie wróży to nic tego dobrego. Wydaje mi się, że może być problem z tym wyścigiem niestety. Bardziej z nas wyprzedził jeden z tych typów. Weź walnij w auto. Dobra, trochę zwolnił chyba na szczęście. To jest korzystne dla nas. Dobra, jesteśmy przed nim. Okej. Mieliśmy szczęście, że on tam zwolnił. No bo teraz mam przewagę nad nimi. Więc no akurat przewaga kilometrowa nie jest aż tak duża niestety. To chyba też będą od nas lepsi. Ale to jest nie do końca.
A i 202, no mogło być lepiej. Ale dobra, chyba na co wygramy ten wyścig. Dobra, udało się na szczęście. Różnie to się mogło skończyć. No, ale na co się wygraliśmy. No i co nam tutaj zostało? No mamy tutaj jeszcze sprinta i mamy próbę czasową. No sprint jest bliżej. Zrobimy sobie więc najpierw sprinta. Tylko właśnie to jest kurde blisko komisariat, musimy uważać. Mam nadzieję, że akurat tutaj policjant nie będzie przyjeżdżał, ale okej, widzę, że na co ich nie ma. To zaczynamy w takim razie sprinta. Dobra, udało się zrobić Perfect Start, no ale to tutaj dobrze wystartował chyba ten Mitsubishi. Dobra, to jest sprint, no sprinty są akurat proste, więc powinno być okej, musimy tylko ich utrzymać za sobą i będzie dobrze. Dobra, słuchajcie, teraz trochę zostali z tyłu. Okej, no jaką przewagę mamy? Wow, to jakiś skrótem pojechał. No ale na szczęście nas nie dogoni. Chyba nawet ten skrót więcej mu zaszkodził niż pomógł. Więc jesteśmy w dobrej sytuacji. Na szczęście. Coś w ogóle z nami ściga. Smoothie, Crimson jakiś i Tyson. Tyson z Battlefield Hardline może? To widzę, startuje. Wiadomo, że chodzi o innego Tysona.
Dobra, i to jest meta. Więc na luzie udało się wygrać. No i co? Został ostatni wyścig. Kurde, robić ten wyścig? Boję się, że nie zdążymy. Że ja nie zdążę. Kurde, wiecie co? No nie jest ten wyścig daleko, kurde, z drugiej strony. Mówię, dobra, zrobimy. Przynajmniej spróbuję ten wyścig zrobić. Jeśli się nie uda, od razu mówię, że jeśli się nie uda, to po prostu zrobimy sobie ten wyścig kiedy indziej. I tyle. Zrobimy sobie po prostu ten wyścig. Chyba policja jest. A nie, to może chodzi o ten fotoradar. No ale bądź co bądź. Spróbuję zrobić ten wyścig w tym odcinku. Jeśli nie zdążę, to po prostu ja przerwę nagranie. Bez pożegnania, najwyżej. I sobie ten wyścig zrobimy w kolejnym odcinku. No i również w kolejnym odcinku zrobimy sobie pościg z policją. No ale wstawiamy ten wyścig, spróbuję faktycznie zrobić. Jeśli się nie uda, to mówicie trudno, zrobimy ten wyścig w kolejnym odcinku, jak to się mówiłam. Zobaczmy. Nie no, nie wydaje się znowu ten wyścig taki długi. Myślę, że chyba damy radę. Z tego co zauważam, to jest wyścig po prostu po autostradzie tylko i wyłącznie, więc myślę, że chyba damy radę. Mam nadzieję. Może jeszcze ona wróci wcześniej, no ale mam nadzieję, że faktycznie zdążę. Jeśli nie, to tak jak mówię, no pożegnam się z wami tak niespodziewanie w trakcie wyścigu i dokończymy sobie ten wyścig w kolejnym odcinku. A co pożegnam, no właściwie się nie pożegnam, tylko po prostu przerwę nagranie. No to jest później, myślę, że jeszcze nagram GTA 5. Chyba zaraz zadzwonię do niej, a ona nagle powie, że nie będzie jej z godzinę. Ja bym akurat wolała, żeby później gdzieś posła, żeby też mogła to GTA 5 nagrać, no ale cóż. No zobaczymy, jak będzie. Na razie po prostu mam nadzieję, że uda mi się ten wyścig dokończyć jeszcze. Czekaj, to jest też znowu słuchawek i mam nadzieję, że jest ok, że również mój głos się nagrywa, no ale powinien się nagrywać. Już nagrywałem na tych słuchawkach The Walking Dead epizod 4, no i normalnie się tam wtedy dźwięk nagrywał, więc no wraz z dźwiękiem powinien się również nagrywać mój głos. Więc myślę, że z tym nie powinno być problemu. Tylko tak się okazało, że wam nagrałem odcinek bez głosu mojego, no ale myślę, że powinno być ok. Dobra, no mam nadzieję, że zdążymy, bo naprawdę jesteśmy blisko mety. Bardzo ładnie na to wyścigi poszło w tym odcinku, bez żadnych problemów udało się te wyścigi ukończyć, to bardzo mi cieszy ogólnie. Bardzo mi cieszy, gdy udaje mi się coś zrobić praktycznie właściwie to bez żadnych problemów, jak w tym odcinku. Wyścigi bardzo ładnie nam poszły. No i już zaraz będzie meta.
Proszę bardzo. Zarobiliśmy sobie też trochę pieniędzy. No i mamy! Udało się ukończyć wszystkie wyścigi, które miał dla nas Vic. No co? Ja już bez zbędnego gadania kończę ten odcinek. To będzie na tyle. Bywajcie.